W Muzeum Orsay do dwudziestego trzeciego lipca trwa fantastyczna wystawa Manet-Degas poświęcona twórczości malarzy Edouarda Manet i Edgara Degas.
For all time's sake.
Obaj panowie urodzili się w Paryżu i byli prawie rówieśnikami. Pochodzili z dobrze sytuowanych rodzin i tak samo rzucili studia prawnicze, aby zająć się swoją pasją. Obracali się w tych samych kręgach i tak samo postanowili sprzeciwić się dogmatowi promowanemu przez Akademię Sztuk Pięknych. Kształcili się indywidualnie u innych malarzy, po czym wypracowali własny styl i podejmowali nowoczesne, aktualne tematy, które kuły w oczy krytyków i bulwersowały publiczność. O ile jednak Degas widział sens w uczestniczeniu w alternatywnych wystawach wraz z grupą malarzy okrzykniętych impresjonistami, Manet nie zdecydował się dołączyć do Stowarzyszenia Rebeliantów. Był ich mentorem i im kibicował. Szedł jednak obok swoją drogą. Miał ambicje wymusić akceptację nowego malarstwa na oficjalnych salonach. Wystawa podzielona jest na sekcje, które dotyczą różnych etapów rozwoju artystycznego malarzy, począwszy od okresu kształcenia i kopiowania obrazów w Louvre. Mnóstwo portretów, część poświęcona wyścigom konnym, popularnej rozrywce francuskiej śmietanki towarzyskiej, czy też rewelacyjna sekcja opisująca paryskie życie. Na wystawę przyjechało wiele kultowych prac ze Stanów Zjednoczonych czy innych muzeów, jak na przykład obraz Nana, Manet z muzeum w Hamburgu czy u modystki Degas z Chicago. Moim faworytem był obraz Kobieta z papugą. Poznajecie? To Victorine Meurent, która pozowała Manetowi również do słynnej Olimpii. Tuż obok wyeksponowany był obraz Degas Kobieta z irysami. Który Wam się bardziej podoba?
For all time's sake.